E, tak? Kurczę, patrzcie, Piotruś wyłupał dwa świeże kolczyki piękne, przepiękne.
Tak.
A Rafik wyłupał teraz jeszcze jedno srebro, piękną obrączkę.
W dłoniach szpadel i detektor metalu ma. Szuka tam, gdzie brzmi echo zardzewiałych spraw. Szept ziemi, klucz do cudzego snu. Gdzieś między kapslem a śladami psów. Odkryje każdy zakręt, zbada każdy spot. Tam, gdzie inni mijają, on słyszy głos. Co dziś trafi Rafik, może coś sprzed lat. Zardzewiały sekret, niechciany ślad. Nie wraca bez piśionków, jakby los mu sprzyjał. Co dziś trafi Rafik, cień historii mija.
Mało biło. O, nie mogę. Ja pierdzielę, nie mogę. Dzień dobry bardzo. Na vlogu Rafika, kurka wodna. Piąta rano, a my tu już wszystkie takie pingwinki czarne poubierane i pójdziemy do wody. I pójdziemy do wody. Dzisiaj dostałem, kurczę, naszyweczkę piękną, ale to pokażę wam później, jak już będzie ładna pogoda, będzie widocznie, bo teraz kamerka GoPro, wiadomo, ona nie daje pięknego efektu w takim mroku. Tam jeszcze łysy świeci. Lecimy do wody. Trzymajcie kciuki za nas i za nasze fanty. Ale nie wiem, czy będziecie dobrze widzieć, ale będziecie. O, czarna puma, czarna puma! Poszedł. Patrz ta. Już się śmiejemy, że są fanty na oko. Leży sobie słup, krzesełko i wiosełko. A my idziemy do wody. Piotruś również nagrywa, także zapraszam do Piotrusia. Piotruś, jaki masz kanał?
Złoty szpadel.
Opowiadaj tutaj do ekranu.
Będziemy dzisiaj kopać, to wszystko jest nasze.
Tak jest. I zapraszamy. Złoty szpadel, wbijajcie, zostawiajcie co trzeba. Jak najbardziej lecimy po fanty. No to kochani, zaczynamy od zawleczki i lecimy dalej. Kochani, pierwszy fant, piękny, moneta z P R L u, daty Daty wam nie przeczytam, aczkolwiek chwilę. Nie no, przepiękny rocznik. Pozdrawiamy jeden dziewięć siedem siedem. Pięknie. Gratulation dla Rafika. Patrzcie, kolejny P R L w tym przepięknym jeziorzu. Bateria Centra. Duża pojemność. I patrzcie, tu jest data. osiemdziesiąty piąty zero czwarty się zachowała. piętnastowoltówka. Nieźle. Drugi. A, w sumie już któryś tam fan z kolei, ale drugi P R L-owski. Kolejna moneta, dwadzieścia groszy współczesnych. Bardzo długo sobie tu poleżało, bo widać po tych kolorach. I kochani, patrzcie na to. Patrzcie na to, co zrobił teraz, kurde, Peter. <laughs> Patrzcie na Petra. Bez piździonka nie wracamy.
No i nie wracamy.
Ale to masz na bank złotko. To widać po samym... On jest y, pocieniany, on tu jest lutowany i może być puńca wycięta, ale wy...
No.
Je... Ale wywalił!
dwadzieścia.
Jeszcze raz graty, panie. I kochani, Piotr nas tam czesze pięknie. Piotr wykopał złotko, wykopał za chwilę piękny kolczyk, a Rafik teraz ma kawałek srebrnego łańcuszka, także tak jak Piotrusiowi mówiłem, na każdego coś czeka. Ja mam sreberko, chowam, lecę dalej. Patrzcie, nowiutki zestawik, jakaś przeróbka przez kogoś, żeby mu zanęta nie wyskakiwała. Oczywiście patyczki wyrzucamy, a koszyczek jest tak fajny, tak świeży, że będzie służył. siedemdziesiąt gram. Wpadły dwa ciężarki ołowiane, a teraz taki dynks miedziany, mosiężny. Patrzcie, kochani, teraz taki zestaw. Piękny kolczyk, sreberko na milion procent i do tego była ta śrubka. Sygnał bardzo łamany, chociaż słyszałem sreberko. Ze sreberka już nawet ładnie panierka zeszła. Elegancko. Piękny i bestia. Kolejna moneta daleko od brzegu, dziesięć groszy. Współczesne. Do sakiewki lecimy. Dziękuję! <laughs> Kochani, bez piździonka nie wracam. Patrzcie na to, jest sreberko.
Trzecie sreberko dzisiaj. Różaniec. I to chyba pierwszy różaniec mój w życiu. Z Polski, piękny. Jest przy takim wschodzie słoneczka. Tam jeden kumpelek, tutaj złoty szpadelek. I lecimy po piździonków kilka. A tego się chowa, bo to była piękna chwilka. <laughs> Patrzaj ta teraz, kochani. Jaka rybeńka piękna na ekran wpada. I cały przypon. Elegancko. Zabieramy. Kolejny pieniądz z jeziora, dziesięć groszy. Pięknie. Pakujemy i lecimy dalej. I kolejny P R L. Centra. Półtora volt. Trochę już ją rozdeło, ale zabieramy śmiecia. Mieliśmy bardzo ładny sygnał. O panie! Chyba był wpindol w domu. Wpierd... Wpier był w domu. Wpindol. Klucz razem z bryloczkiem. Pewnie tu od okolicznych domków ktoś zgubił. Flaga amerykańska. Astronauta chyba. NASA. A teraz będzie moja, nie będzie NASA. Kolejne dziesięć grosiczy. Także monetki się sypią. Nawet kawałka łańcuszka nie mam. Kochani, kolejne sreberko. Piękna Maryjka. Z tyłu nic. Ale śliczne. Śliczne, piękne. Fantastyczne. Chowamy do fantów i lecimy dalej. Kochani, tu kolega nie chce być nagrywany, więc nie będzie. I ma drugi, ma drugi i zobaczcie jaki. Ole kurde, piękne srebro. Ole masz piękne sreberko, chłopie, złoty. Zobaczcie, ile tu jest żyłki. Ona się już rozpada. Pokazuj ten pierwszy. A ten pierwszy, patrzcie, taka piękna nierdzeweczka i zobaczcie, jakie se kolory podobne dobrał. To ci kolega. Ale gratulation, piękne piździonki. Także wszyscy mamy piździonki, on już ma dwa. Kochani, co tu się dzieje? Patrzcie na to, jakie kolejne srebro. Zobacz, jaki grubas.
O, panie, to takie, taki makaronik jakby, takie C.
Literka C, no. Ale jaki grubasek, jakie sreberko, kochani. Po pierścionku od kolegi Rafik piąte srebro wyciąga. Jak pięknie schodzi patynka.
Ten Grykspanik. Ale cudo. Sygnał też był piękny i z bardzo głębokiego wyciągamy fanty. Także jest pięknie, no jest pięknie, mordy uchachane.
Ja mam połowa tego co ty.
Kumpel pięćdziesiąt groszy, ja złotówkę. Także lecimy z fantami dalej. Kochani, kolejne biżu w postaci kulcyka. Takie kulki jakiejś kurde zawijanej z drutków, ale to chyba będzie bazarek. Ale jest biżu, jest biżu. Pędzim dalej. Wiecie, co teraz usłyszałem od Piotrusia? Że ten Deusik szarpie tylko dlatego, że ma dzisiaj kabel. <laughs> I patrzcie, co on znowu wyszarpał Rafikowi. Patrzcie, jaki piękny srebrny krzyżyk. Co tu się, kochani, dzieje? Co tu się od normalnie od Iwania pięknie, ale ryjemy, ale jedziemy. Cudownie, normalnie buziaczki Jezuskowi i chowamy go i pędzę dalej po następne skarby. Kolejna moneta, dwa grosze. Sygnał totalnie złomowaty. Jakby nie kopnął, to by jej nie było. Dzień na klucze, patrzcie na to. Do chałupy <laughs> kluczek znalazł. Teraz <laughs> muszę se poszukać samochodu, bo, bo mam klucz od Opla. <laughs> Kolejne dziesięć grosiczów, kochani. Także do sakieweczki i lecimy po następne fanty, po sygnały, które dzwonią. I niedaleko dziesięciu groszy kolejna moneta dwadzieścia tym razem. Piękne dwadzieścia polskie grosze. Pozdrawiamy zacny tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi rok. Dwa złocisze P R L-ek. I pozdrawiamy siedem sześć Krzysiu Lony i wszyscy inni siedem sześć. Pozdrowionka. To Rafik Mo i chętnie od do ładowarka we własnym zakresie. A teraz takie cudo, kochani, z wzorkami zarośnięte z głębokiego dołka. Z czym by to było, nie wiem, może od jakiejś bransoletki? Patrzcie, kochani, właśnie tam widać, jak wyrzuciłem zielsko, już tonie, a ja kolejne sreberko, zawieszka słonika. Piękna sprawa. Słonik na szczęście. Taki oto. <laughs> Patrzcie, kochani, patrzcie, co teraz wychodzi. Jaki smartwatch.
Nic więcej nie ma. Ale smartwatch wychodzi. Długo już tu przeleżał, więc nic z niego nie będzie. No ale, ale fajny, ładny był kiedyś. Kobiecy. O, już nawet bransoleta odpadła, także pójdzie jedynie na jakiś metal i do śmieci. Ale jest fant, jest fant i to się liczy. Mega. Ej, patrzcie, kłania się tutaj nam pan Marcel Nowotko. dwadzieścia złociszy i znowu pozdrawiamy zacny siedemdziesiąty szósty rok, a w sumie wszystkie siedemdziesiąte. Kochani, patrzcie, jak ładnie się czyści. I to z głębokiej dziury. Pan Marceli zadowolił Rafika mordeczkę. <laughs> Kochani, przed chwilą nie nagrywałem. Miałem z jednego miejsca kawałek okulara, dwa razy po pięć groszy. Nie chciałem nagrywać, ale dosłownie zaraz obok przy tym wszystkim zobaczcie, jaki piękny srebrny kolcok. Ale śliczny srebrny kolcok. Proszę bardzo, już paniereczka schodzi. Na pewno gdzieś byśmy tutaj znaleźli puńce. Na bank. O, tu jest chyba nawet od góry dziewięć dwa pięć. Brawo. W wodzie troszkę, nie? Patrzcie, kochani, niedaleko tamtego. Zobaczcie, jak schodzi paniera, fajnie. Elegancko. Następne srebro. Ale dzisiaj kosimy. Jak my tu dzisiaj dajemy czadu. Piotrek niedawno wywalił medalik. Kolega następny też kosi piękne fanty. A Rafik ma kolejny srebrny kolczyk i nawet już uruchomił się, zobaczcie, po ściągnięciu paniery trochę. No mega, mega dzionek. Piękny. Piękny dzionek, patrzcie, jak pięknie paniera odprysła. Pyk. Ha, troszkę tu poleżał. A teraz będzie mój. No mega. Ja jestem prze, bardzo przezadowolony. Ha, ha, ha. Cyk. Jest kolcok? Jest kolcok. Także patrzcie, kochani. Przed chwilą ściągłem z sita taki oto makaronik. Sreberko piękne.
Ale długi skubaniec. Taki ładny. Zjechał z szyi. No to jedziemy dzisiaj pięknie, naprawdę pięknie. Psy są bardzo drogie. I patrzcie, kochani. Kolejny. Kolejny fancik. Mepsik, bardzo ładny. Aglia pięć. Piąteczka. Super. Normalnie super. Lecimy dalej. Niedawno, kochani, było dziesięć groszy. Nie nagrywałem. A teraz wychodzi dwójeczka z głębokiego dołeczka, z wody po szyję i w saszetce się ukryje. <laughs> Pędzę dalej, skarby moje, co to jest za dzień. I tu by chciało być, tu by chciało gdzieś być jeszcze dziesięć groszy. No, oczywiście nie podjęte, bo to są wszystko głębsze dołki. W wodzie już po same gardło. Piana mnie też trochę unosi. Kopanie na tej głębokości jest straszne. O, ale może, może wykopałem. Zaraz zaglądamy. Haha, mówiłem, że jest moneta. I jest moneta. A to co? Czerwone jak cholera. No będzie dziesięć groszy, no dziesięć groszy będzie jak nic, jak byk, na żywo się udało. Jest. Kochani, patrzcie, szukam fanta w sicie, bo wiem, że wykopałem, sygnału nie mam i tak dalej. Ale to sito jest tak wspaniałe, że zatrzymało. Piękne sreberko na nim. Kolejne sreberko, ja nie wiem, chyba mam już dziewięć, więc idziemy po dziesiąte. Normalnie coś pięknego, coś pięknego. Ale dzisiaj kosimy. <laughs> Ale dzisiaj kosimy. I znowu P R L już. dwadzieścia ziko, te takie brzydkie. Pozdrawiamy zacny tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty i lecimy dalej. Kochani, pszczółeczka, kolejna pszczółeczka, której już ledwo, ledwo, kurde, życionko dycha. Idę z wody, ją wyniosę chociaż na trzciny. Może jej się uda przeżyć, bo już ledwo, ledwo łapkami zabiera. A potem se wrócę pokopać jeszcze.
No nic, trzeba pomagać. Trzeba pomagać takim zwierzątkom kochanym. Amen. Kolejne srebro, kochani. Kolejne sreberko. Przepiękne. Kolejna Maryja, Matka Boska. Tutaj chyba Jezusek. Śliczności. Ja się pytam, gdzie są łańcuszki do tego? No normalnie, niedawno wykopałem pięć złotych. Niedawno wykopałem yy, dziesięciogroszówki, pięciogroszówki. Nie nagrywam wam tego wszystkiego, bo nie chcę was zanudzić. Ale naprawdę jest pięknie. Bawię się niesamowicie. Rozładowałem już jednego Deusa, ponieważ go nie naładowałem w pełni. I szybciutko była zmiana na drugiego. Poleciałem do autka. Ubrałem drugiego Deusika. I już drugim Deusikiem czeszę monety. Teraz sreberko. No mega, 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 mega. Ludzi tutaj się zebrało już dużo. Pływają, bawią się. A my też się bawimy i to bardzo dobrze. I to najwięcej fajnych fantów właśnie w wodzie po szyję. Kolejny sygnał. Oczywiście bardzo ciężko jest je kopać. No ale ja podejmę wyzwanie, jak będzie coś ciekawego, to się załączę.
Rafał.
E, tak. Kurczę, patrzcie, Piotruś wyłupał dwa świeże kolczyki piękne, przepiękne.
dziewięć dwa pięć. Tak.
A Rafik wyłupał teraz jeszcze jedno srebro, piękną obrączkę.
Pozdrawiam wszystkich.
Ja również pozdrawiam, kurde, twoich widzów i niech fantastycznie nas, kurde, dopingują. No i kochani, na dzisiaj żegnamy się z wodą. Także mega fantów nam wpadało elegancko. Ludzi mnóstwo, niech się kąpią. A my do autka i do domu. Widzimy się na podsumowaniu. Do zobaczyska. Podsumowanie mojego wypadu. Eee, jeżeli będziecie chcieli zobaczyć, co Piotruś wyłupał, to zapraszam bardzo do niego, bo do Złotego Szpadla. Zostawię wam jakieś logo od niego i tak dalej. Tu są śmieciągi. A do Piotrusia zapraszam z tego powodu, że ma żółte, żółte, ma piękny gold, który zresztą widzieliście pewnie na początku, ale reszty nie widzieliście, co wyłupał. Monet od groma. Był nawet jeden fenik P R L-owski.
Około piętnastu złotych, a nawet może i więcej e, teraźniejszych pieniążków. Około cholera wie ilu tam P R L-i. Kluczyk do Opla będę szukał. Piękny smartwatch by był, gdyby był. Piękny, ale nie jest. Tu jakieś kamienie Swarovskiego. Jakiś, nie wiem, jakaś ozdóbka taka. Tu jeszcze też jest bazarek, ale reszta to sreberka, kochani. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście w sumie sreberek. dwanaście, bo jest malutki jeszcze łańcuszek. Są dwa piździonki srebrne, jest krzyżyk, dwa razy bozia, pięć razy srebrny kolczyk. No kurde bele, ja dzisiaj se pokopałem z chłopakami. <coughs> Mega, mega rycie było. Jest jeszcze ołowiów, wszystkiego pełno tam w tych śmieciach. Jeszcze są inne jakieś przynęty. No mistrzostwo świata, nie? Mistrzostwo świata, jak pięknie dzisiaj było. <coughs> I to chyba może ostatnie kopanie w wodzie, bo jeszcze nas czeka Nysa w niedzielę. No ale kurde bele, jestem zadowolony, ja jestem. A Piotruś jeszcze bardziej, bo ma golda. Także zapraszamy do Piotrka. Kochani, trzymajcie się jak najbardziej. Do zobaczyska na następnym filmiku.